Wystawiliście kiedyś tonę gruzu na OLX? Nie? Stypa. Kaśka wystawiła składak. I podała mój numer. 798 224. Nie ze mną, kurwa, te numery. Dzień dobry, pani wystawiła tę dameczkę. Ja wiem, że ze mnie niezła szprycha, ale bez przesady! W odwecie pojawiło się ogłoszenie. Oddam gruz, kota, węgiel. Za darmo! <laughs> Telefon za telefonem. A ten węgiel zdatny do spożycia?
Proszę na gruz używany.
A kotek w jakiej formie? W formie płynnej. Skąd ja miałam wiedzieć, że pół Warszawy potrzebuje gruzu? Dobra, pośmiane. Zdjęłam ogłoszenie. Mijają 2 dni. Kaśka dostaje telefon.
Przepraszam, a za ile ten wibrator?
Jezus! Że ja na to nie wpadłam! Okazało się, że Paweł, nasz znajomy, wystawił ogłoszenie. Zabawki erotyczne w dobrej cenie. Matko, Rysiek, słyszałeś to? I podał numer Kaśki. Ja myślałam, że ona nas rozszarpie. Na gruz było mniej zainteresowanych! Co minuta telefon. Podobno już tak nie można robić. Akademia Pranków Cheetos z Marcinem Dubielem. Gruz w dobrej cenie u mnie na Instagramie. Pa, pa!